Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage, hybryda, czyli 1.6 turbo, 239 koni i podstawowa wersja wyposażenia M z pakietem zimowym w kolorze Penta Metal. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage, czyli nasz bestseller, doczekał się liftingu. Hybryda, czyli 1.6 turbo, 180 koni, do tego silnik elektryczny o mocy 65 koni. W sumie zespół napędowy ma 239 koni, co najważniejsze 280 Nm momentu obrotowego. Podstawowa wersja wyposażenia M z pakietem zimowym w kolorze Penta Metal. Ładna konfiguracja. I w zasadzie jak na wersję podstawową naprawdę ma dużo. No jedno, czego mi tutaj brakuje, to przyciemnianych szyb z tyłu. Poza tym oczywiście reflektory full LED, system hamowania autonomicznego dwupoziomowy, aktywny asystent pasa ruchu, kluczyk zbliżeniowy, lusterka składane z kierunkowskazami, podświetlane klamki, system hamowania autonomicznego, aktywny tempomat, czujniki parkowania przód, tył, kamera cofania, wykończenie wersji M, niestety twardo, pełna elektryka, składanie lusterek, zegary, nawigacja, 12V baterii reset, kierownica, no budzi dużo emocji, no ale muszę powiedzieć, że dobrze w dłoniach leży, jest taka, bym powiedział, mięsista i dobrze się nią kręci dzięki temu, że tu jest płasko i tu jest płasko. Aktywny tempomat, drugi poziom asystenta pasa ruchu, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, selektor zmiany biegów Shift by Wire. Fajnie już od wersji podstawowej. Fajnie, bo na konsoli środkowej nie ma piano black. Podłokietnik plus gniazdo zapalniczki. Tu jest miękko na szczęście. Tapicerka materiałowa, fotel z regulacją wysokości.
Dużo miejsca z tyłu, dużo miejsca na nogi, dużo miejsca nad głową. Kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia. Jest tutaj kilka pozycji. Dzielona 40, 20, 40, czyli środek można złożyć i przewieźć coś dłuższego. No tutaj mamy podłokietnik. Nawiew dla pasażerów z tyłu, dwa gniazda USB-C do ładowania urządzeń przenośnych. Kieszenie w oparciach, tu wszystko wykończone materiałem. Wlew. Oczywiście po zamknięciu samochodu klapka jest zaryglowana. Kamera, dwupoziomowa podłoga, pod spodem koło dojazdowe, lewarek, klucz do kół. No i tą podłogę oczywiście można o tak opuścić. Składanie oparć, roleta, prowadnice. Te plastiki tutaj, nadkola, błotniki, to wszystko wykonane jest, te nadkola tutaj wykonane są z matowego plastiku. Kolejna dobra informacja dla tych, którzy nie lubią piano black. I fotel pasażera podgrzewany, wygodny, dobrze wyprofilowany. I deska miękka. Schowek, zegary w wersji podstawowej. Dwufunkcyjny panel. Włączmy zegary. I tu wykończenie jest inne niż w wyższych wersjach wyposażenia, na to należy zwrócić uwagę. Jest ciemniejsza ta konsola. Wejście USB-C razy 2. Dwufunkcyjny panel. Nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect. Kamera cofania, informacja z czujników, tu również. Internet, dostęp do internetu, informacja o natężeniu ruchu opłacone na 7 lat z góry. No i zegary wersji podstawowej. W zasadzie dokładnie takie jak w Elce.
Przepływ energii, nawigacja, informacja z asystenta pasa ruchu, drugi poziom asystenta pasa ruchu tutaj, aktywny tempomat, czyli tym aktywujemy tempomat, ustawiamy prędkość, tym ustawiamy odległość do samochodu poprzedzającego. Tryby jazdy do wyboru mamy Eco i Sport. Łopatki przy kierownicy, to ważne, to chciałem sprawdzić, było to pytania. Tak, czyli one też w wersji podstawowej służą do sterowania siłą odzysku, siłą rekuperacji. Prawa łopatka zmniejsza siłę odzysku, lewa łopatka zwiększa. Prawa przez przytrzymanie wprowadza nas w tryb automatyczny, czyli taki aktywny tempomat bez aktywnego tempomatu. Plus lewa łopatka jeszcze zwiększa siłę odzysku. W trybie Eco, w trybie Sport oczywiście to jest manualna zmiana biegów. No i to jest zmiana zdecydowanie na plus. Podgrzewane fotele, 3 poziomy. Podgrzewana kierownica 2 poziomy i podgrzewany fotel pasażera również 3 poziomy. Asystent zjazdu z górki, auto hold, kamera, lusterko tradycyjne, system e-call. Nieźle, jak na wersję podstawową, naprawdę nieźle. Fajny, mocny napęd, fajnie, bo hybryda, więc naprawdę niskie zużycie. Na dzisiaj tyle. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.